Gościem Radia Kolor jest doktor nauk medycznych Beata Dethloff. Dużo się mówi o kwasach tłuszczowych omega-3. Dlaczego tak ważne są w naszej diecie, pani doktor?
Dostarczają energii, poprawiają pamięć i koncentrację, działają przeciwdepresyjnie, normują poziomy hormonów, działają ochronnie na serce, a przede wszystkim zwalczają stany zapalne w organizmie. Kwasy omega-3 są również bardzo ważne dla kobiet w ciąży, bo dzięki nim zmniejsza się ryzyko poronienia, a dziecko prawidłowo się rozwija. Dzięki kwasom omega-3 nasza skóra jest świetlista i jędrna, a włosy nie wypadają. Mało osób wie, że w naszej diecie występuje zbyt dużo kwasów omega-6, a za mało omega-3. Wyniki są alarmujące, bowiem aż 49% Polaków ma podwyższony stan zapalny powyżej 7, a 47% krytyczny stan zapalny, czyli powyżej 15. A pamiętajmy, prawidłowo powinno być do 4. Przewlekły, utajony stan zapalny może przerodzić się w poważne choroby, jak depresję, otyłość, zawały, udary, nadciśnienie, alergię, hipercholesterolemię, bezpłodność, cukrzycę, czy też plagę naszych czasów, jaką są nowotwory. Warto regularnie sprawdzać poziom poszczególnych kwasów tłuszczowych we krwi. Na podstawie wyników badania Omega Test można ustalić indywidualną dietę i suplementację.
Dodajmy, że Omega Test można wykonać w klinikach dr Beata Dethloff.